No właśnie z Mikim oglądaliśmy protesty rolników w Warszawie. Drzewcem polskiej flagi, święta polskiego, pod którym ginęli miliony Polaków, dawali krew za swoją ojczyznę. I tym drzewcem flagi narodowej kostki brukowe, aby na policję, na polski mundur, który umierał przez tysiące lat za polską ojczyznę, pisowcy zbrukali polską flagę. Czy za zbrukanie polskiej flagi powinni rozstrzelać ich na miejscu, czy żywym ogniem ze skóry obdzierać tych skurwysynów? Co uważacie? Głosujcie. A. Zastrzelić na miejscu pisowca? B. Żywym ogniem ze skóry go obdzierać. A czy B? Co uważacie powinno być bardziej dla kogoś, kto jest z PiSu? Za to, że polską flagę, polski drzewiec, za hołd polskiej kulturze. To skurwysyństwo. Jaka kara powinna go czekać? Ja uważam, że jeszcze powiem wariant C, dożywocie, bo nic tak pisowca nie będzie boleć, jak Polska, która się odbuduje od tego złodziejstwa i skurwysyństwa i od tego, że Putin jej nie przejmie. Będzie ich tak to boleć. No, jak mi się te wszystkie miliardy, co pokradli, pozabiera. Ja jestem za C osobiście, chociaż z tego, co widzę, większość Polaków chciałby ich na miejscu zastrzelić. Ja będę przekonywał na C, na więzienie, chociaż wariant B żywym ogniem też jest całkiem ciekawym pomysłem. Pozdrawiam.